Ma już na swym koncie tytuł interkontynentalny zdobyty w ostatniej walce w Warszawie z Rudim Lupo. To był trudny pojedynek, wygrał go Polak na punkty. Trwał 10 rund. To był taki trudny egzamin dla medalisty Mistrzostw Europy z Mińska z 1998 roku i kilkakrotnego mistrza Polski. Tomasz Adamek w czarnych spodenkach granatowych, jego rywal 24-letni Ion Voica, który ma na koncie 10 walk, 6 zwycięstw, 4 porażki. Adamek już jest na listach rankingowych EBU Europejskiej Unii Boksu Amatorskiego. Jest na miejscu 9. Jest też już klasyfikowany na listach światowych. Był mistrzem Polski wagi średniej w latach 1995-1996. Miał 18 lat, gdy po raz pierwszy sięgnął po tytuł mistrzowski. W Mińsku, wspominałem już, w 1998 roku wywalczył brązowy medal w kategorii półciężkiej. Przegrał w półfinale ze znakomitym rosyjskim pięściarzem Aleksandrem Lebziakiem, mistrzem świata, mistrzem Europy, aktualnym mistrzem olimpijskim z Sydney. Jako amator rozegrał 120 walk, przegrał tylko 12. Uważany za jeden z największych talentów polskiego boksu w ostatnich latach. Przed Igrzyskami Olimpijskimi podpisał zawodowy kontrakt, nie walczył więc w eliminacjach przedolimpijskich. Trener kadry, ówczesny trener kadry Andrzej Kusior bardzo tego żałował, ponieważ liczył na olimpijski medal Tomasza Adamka w Sydney. No ale tak się nie stało. Pierwszą zawodową walkę Adamek stoczył w 1999 roku, jeszcze przed igrzyskami. Wygrał w Manchesterze z Izraelem Kumalo w pierwszej rundzie przez techniczny nokaut, a później już po kolei wygrywa ze Smokey Ennisonem, z Mirko Stojkowem, z Kevinem Walleyem, Melvinem Wynnem, Markiem Dawsonem. I teraz mniej więcej tak wygrywał większość swoich pojedynków, jak tak przynajmniej rozpoczynał te zwycięskie pojedynki od ciosów, najczęściej na korpus. To też jest pięściarz, który potrafi bardzo mocno uderzyć na korpus. Dlatego walczy bardzo bezpiecznie dla siebie, potrafi się świetnie bronić. Choć jak ci z Państwa, którzy mieli okazję oglądać jego pojedynek z Rudim Lupą, widzieli, że też jeszcze brakuje mu sporo doświadczenia i potrafi pogubić się w trudnych momentach. Wypadł ochraniacz na szczękę Rumunowi, a więc chwila przerwy.
Adamek jest jak na kategorię półciężką pięściarzem mającym znakomite warunki fizyczne, 187 cm wzrostu, żadnych problemów z limitem tej kategorii 79 300. I teraz znów atak, proszę, lewy hak na korpus. Tak walczą bardzo dobrzy pięściarze. Wykorzystał to, co zrobił wcześniej. Mówiąc krótko, napoczął Rumuna wcześniej uderzeniem na korpus i zakończył tak walkę. No ale to, co powtarzałem już przy okazji pojedynku Siergieja Dzindziruka, Adamek to jest pięściarz, którego trzeba bardzo umiejętnie prowadzić, który ma szansę walki o poważniejsze tytuły niż tytuł interkontynentalny. Myślę, że stać go w niedługim czasie na walkę o Mistrzostwo Europy w kategorii półciężkiej. Nie ma tam zbyt wielu wybitnych pięściarzy, ale musi być, jak twierdzę, umiejętnie prowadzony i tego typu pojedynki jak ten z Ionem Voiką naprawdę niewiele dają. On ma za sobą już walkę z Rudim Lupo, z pięściarzem być może niewybitnym, ale bardzo silnym fizycznie, z trudnym rywalem. Pokonał go i teraz trzeba stopniować te przeszkody, stawiać wyżej poprzeczkę, bo to nawet nie jest ostry sparring. To jest taki zbędny stopień w karierze Tomasza Adamka. Ale pokazał przynajmniej tu w pojedynku z przeciętnym rywalem urozmaicony repertuar uderzeń i bardzo efektownie zakończył ten pojedynek lewym hakiem na korpus. Jest to jego 12. zawodowa walka, 12. zwycięstwo.